Studia dualne są dla mnie szansą na rozwój zawodowy, na poszerzenie moich horyzontów nie tylko w zakresie umiejętności twardych, ale również w zakresie umiejętności miękkich, co jest bardzo ważne w nowoczesnym świecie.
Rano zaczynam od spotkania z moim kierownikiem Markiem. Ustalamy razem plan dnia, który następnie realizuję na wydziale razem z wyznaczonymi pracownikami.
Ważną rzeczą jest pokazanie studentom możliwości połączenia teorii, której się uczą, z praktyką w dużej, nowoczesnej i profesjonalnej firmie, jaką jest Pratt Whitney Kalisz.
Studia dualne to nowy projekt realizowany w Pratt and Whitney Kalisz wspólnie z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Kaliszu. Projekt realizujemy dla studentów kierunku mechanika i budowa maszyn.
W naszym autorskim programie zaproponowaliśmy studentom zapoznanie się z cyklem życia produktu w trzech etapach. W pierwszym z nich zapoznają się z procesami od momentu zamówienia do sprzedaży części. W drugim etapie będą aktywnie uczestniczyć w realizacji procesów, natomiast ostatni etap to finalizacja pracy dyplomowej w oparciu o zdobyte doświadczenie i wiedzę w naszym zakładzie.
Dodatkową korzyścią płynącą ze stażu jest karta sportowa, kursy języków obcych na platformach internetowych oraz szkolenia i warsztaty mające na celu podnieść nasze kompetencje zawodowe.
Dzisiaj Pratt Whitney Kalisz, można powiedzieć, jest prekursorem automatyzacji, robotyzacji w przemyśle lotniczym. I to chcemy wszystko pokazać naszym studentom.
Jesteśmy firmą przemysłu lotniczego. Nowoczesne technologie, organizacja, która współpracuje z firmami na całym świecie. Uczestniczymy w studiach dualnych razem z P W S Z-em i myślę, że tworzymy jeden z najbardziej efektywnych sposobów kształcenia.